Może tak będę nagrywać celem urozmaicenia. Ciekawe, czy prześwieca. Nakładamy powłokę. Cześć! Dziś witam Was z domu i ze swojego rozpierdzielonego pokoju, w którym to odbywa się remont tymi rękami naszymi, ponieważ specjaliści, jak wiadomo, w tym kraju są niedostępni, a ci dostępni też są drodzy. <laughs> Pomimo tego, że nie, to się nie trzyma kupy. Nie ma specjalistów. Nie no, rękami, rękami taniej, tylko trzeba rozłożyć to w czasie. I teraz tak, mamy drzwi <laughs> ze śmietnika, rzecz jasna. Są to poniemieckie drzwi z poniemieckimi 7 warstwami farby. Są to drzwi drewniane i one dokładnie odpowiadają tymi, które w oryginale były tutaj w naszej kamienicy. Niestety poprzedni właściciele tego mieszkania pozostawili stolarkę w oryginale jedynie jeśli chodzi o drzwi do łazienki. Drzwi do kuchni to jest framuga. Pozostałych drzwi w mieszkaniu nie mamy. Musieliśmy wstawić dwie pary drzwi, ponieważ zdecydowaliśmy się, że to mieszkanie niedługo będzie do wynajęcia, więc zapraszam, kto chętny, Wrocław. I musieliśmy zrobić szafę, w której schowamy nasze rzeczy prywatne, a do tego nie wiadomo, czy ten pokój będzie za każdym razem wynajmowany, więc w razie gdyby nie, to żeby była możliwość, żeby go zamknąć. Ok. Te drzwi są oryginalne, natomiast drzwi, które wstawiliśmy z drugiej strony od drugiej części mieszkania, zostały zakupione, też może Wam je pokażę, bo to jest bardzo ciekawe, a mianowicie drzwi sosnowe surowe, to jest koszt 500 zł w tej chwili plus framuga. Tak, nadal jesteśmy w Polsce. No i teraz tak, o czym ma być ten film? Ha! Jest to oczywiście, a może zacznę od tego, że mam nowe światło, dlatego tutaj tak kucam, robię słowiański przykuc. Udało się kupić ringa, to też jest bardzo ciekawe, bo poszukiwania ringa trwały jakieś 100 lat. Udało się go kupić w Aldiku jakimś dziwnym trafem za 5 dych. Jest super. Mam nadzieję, że coś widzicie, że mnie też słyszycie, bo nagrywam komórką, która stoi, jak widzę, krzywo. Nieważne. W dzisiejszym filmie zobaczymy, czy płyn do czego? Do ściągania lakieru działa. Myk jest taki, że powinniśmy te drzwi zeszlifować, opalić cokolwiek, ale mamy zimę, a poza tym walić się z tym, my dobrze wiemy, ile to zajmuje czasu i pracy, więc postanowiliśmy spróbować czegoś nowego. Mianowicie jest to jakiś rozpuszczalnik, pokażę Wam go zaraz. Gdzie on stoi?
To co powiadasz?
Nie, zaraz.
Jest to żel do usuwania starych powłok Express. No i teraz tak. Firma 3V3, mam nadzieję, pozdrawiam serdecznie, paczka była zapakowana idealnie do tego, a to jest w ogóle produkt francuski, a ja myślałam, że no tak, firma jest polska, ale to pewnie jest dystrybutor. Zakrzewo. Produkt francuski. No to no. Dobrze, i tak, szybko, szybko w sklepie budowlanym widziałam taki rozpuszczalnik uniwersalny, on kosztował około 8 dych, zresztą ten też, ale zdecydowaliśmy się kupić ten do drewna. Był oczywiście o połowę tańszy przy zakupie bezpośrednio wysyłkowym i co to ma robić? Tak jak widzicie, myk polega na tym, że smarujemy powłokę i potem tylko ściągamy szpachelką. Już to widzę. Producent zaleca, żeby przeszlifować warstwy farby najpierw, co niniejszym uczynimy, ale najpierw jeszcze chcę Wam powiedzieć, że jeśli macie do dwóch warstw na drewnie, akrylowe lakiery, farby, lakierobejce, to trzymacie 3 minuty. Rozpuszczalnikowe lakiery, lakierobejce 3 minuty, rozpuszczalnikowe farby 5 minut. Jeżeli macie wiele warstw, no to kolejno 10, 15 i 30 minut. Produkt pewnie jest żrący, co widzimy po oznaczeniach, ale miejmy nadzieję, że skuteczny. Czuję się, jakbym go reklamowała za pieniądze. Szybkie działanie. Aha, i to jest mniej więcej na 4 metry kwadratowe, więc jak się mocno pomodlicie i my się mocno streścimy, to być może wystarczy nam na te drzwi. Ok, i teraz tak, jeśli chodzi o przeszlifowanie, to teraz szybko Wam pokażę. Szlifować będziemy z grubsza, nie wiem jaka to jest gramatura, ale to jest urządzenie, które sprawdza się świetnie i którym ja szlifowałam drewno już nie raz. Ok, no to lecimy i zobaczymy, jaki będzie efekt. Chociaż może zrobimy tak, że co? Przeszlifujemy drzwi, a ten żel naniesiemy tylko na jakąś część, żeby zobaczyć, czy to w ogóle działa. Tada! To do zobaczenia później. Cześć. Dobra, nie wiem, co widzicie, ale mam nadzieję, że moją paszczę. Widzieliście przed chwilą lekko wyszlifowane drzwi. One są matowe, mimo tego, że w kamerze widać, jakby się jeszcze błyszczały. Znaczy one się jeszcze błyszczą, ale są już wyszlifowane. No i teraz uwaga, będziemy nakładać powłokę. Może tak będę nagrywać, celem urozmaicenia. Ciekawe, czy prześwietla. Nakładamy powłokę. Jak mam to podświetlić, nie? O Jezu, jak jebie, no jebie, no maksa, znaczy śmierdzi. No.
A, no i ma być warstwa 2-3 mm. Tego nie doczytałam, nie powiedziałam wam wcześniej. Czas operacyjny jest, czekajcie, 14:53, jak ja czuję, że zaraz będę musiała jechać na pogotowie. Coś się z tym dzieje? Widzicie? O Boże, jaki smród. Może balkon otwórz. Obczajcie to. No i teraz tak, mamy tutaj czas operacyjny jeszcze raz. 15, czyli chyba minęło 7 minut. To prezentuje się tak, ja Wam wrzucę jeszcze zdjęcia i teraz ten narożnik został domalowany przed chwilą, a już widać, że też już ta farba odeszła. Może spróbujemy po tych 7 minutach szpachelką coś ruszyć, żeby zobaczyć, czy już coś odchodzi. Ble. Oczywiście załóżcie rękawiczki do tego, bo nie, po 7 minutach to jest dupa, więc no. Oczywiście zakładamy, że mamy wiele warstw, ale jak widzicie, jest tak, jak mi się wydawało, czyli po prostu nie wiem, co schodzi. Jedna warstwa, pierwsza, nie wiadomo. No dobra, będziemy czekać i najwyżej nałożymy jeszcze jedną warstwę. Człowiek uczy się na... zdobywając doświadczenie. Zdobywać doświadczenie ucząc się. Dobra. Sorry, bo ktoś do mnie pisze. Już minęło 10 minut, więc może w innym miejscu położymy po prostu grubszą warstwę. No zobaczymy. Kolejna warstwa idzie, teraz jest grubsza. Fuh, wali na maksa znowu. Chociaż potem powiem Wam, że to nawet ładny zapach jest jabłuszkowy. To jest teraz już dowaliłeś mega grubą warstwę. No, zobaczymy. Dobra, ja zawijam, bo się uduszę. Widzimy się za 10 minut. Dobra, i teraz tak. Od nałożenia tej pierwszej warstwy, którą widzicie po lewej. Czy Wy ją też widzicie po lewej? Mam nadzieję, że tak. Minęło 40 minut, natomiast od nałożenia tej grubej warstwy, o tej nie chcę się tutaj, wiecie, zapuszczać z tym. Minęło minut 30. No to lecimy z koksem, bo obiad na piecu.
Poskrobiemy tę warstwę. Dawaj, przodowniku. Cię. Będzie pewnie trzeba zerwać to i położyć jeszcze jedną warstwę i tyle, bo inaczej się tego nie zrobi. Bo wiecie, jak to jest olejna. Widzicie? Nigdzie nie wychodzi.
O.
O, odpadło coś, tak?
Tak, ale tutaj może było grube.
No, także tego. No widać, że to schodzi, tylko wiecie, no pewnie lepsze to niż szlifowanie nadal. Dobra, cisnę i widzimy się za 10 minut, żeby poskrobać tamtą grubą warstwę. Dobra, przechodzimy szybką akcją, poczekajcie, żeby wam nie stukać tu, po minutach 30 i w warstwie tak zwanej polskiej, czyli na bogatości. Ok, lecimy, zobaczymy jak to... A, tylko Wam pokażę, jak tu zeszło. Widzicie, jakie są placki? I tu. No zobaczymy, jak będzie przy drugiej warstwie. No, ciśniemy, stary. I co tam jest? Wielkie trzy bąbelki. Chyba że jak to mówią, dupa i kamień kupa. Nałożenie grubszej warstwy podobno coś zmieniło. Zeszło naraz wiele więcej. Zobaczymy, jak to będzie, jak się założy. Nałoży warstwę. Dobra, póki co to tyle. Widzimy się wieczorem, bo teraz musimy załatwić sprawy i do tematu wrócimy jeszcze dziś wieczorem, nie? Myślę. Tak, dobra. Adios, amigos. Dobra, nagrywam dla Was szybko, bo pizga na maksa, gdyż ponieważ otworzyliśmy drzwi tutaj, postanowiliśmy, że położymy ten preparat na całość już drzwi. No i zobaczymy, ponieważ tutaj część już była, jak wiecie, traktowana tą substancją. Fuj, wygląda to obrzydliwie. No i zobaczymy, co z tego będzie. Smród jest w całej chacie, to Wam mówię od razu na maksa. No dobra. Lecimy z koksem, bo ja muszę stąd spadać. Dobra, to zaczniemy skrobać od tej strony, która już miała zdjętą jedną warstwę i zobaczymy, czy do żywego się wżarło.
Dobra. Dogram Wam, bo to nie ma sensu, więc jak
Mam jeszcze z tyłu.
widzicie, mogę zacytować tylko naszych klasyków ponownie. Tyle mam do powiedzenia na temat płynu. Na pewno jesteśmy otruci, to jest stówa, pewność na stówę. W końcu zostawię Wam informację o tym. A może Wam coś nagram jeszcze? Jak zdołamy położyć jeszcze jedną warstwę na to? Zobaczę. Pocięty będzie ten vlog. Pocięty. Zobaczymy. Dogrywam Wam w końcu... Czekajcie, czy Wy coś widzicie? To jest mojej pięknej lampki. Po kilku dniach, bo stwierdziliśmy, że te drzwi póki co zostają w takim stanie. Po prostu z tej grubszej warstwy farby je oczyściliśmy. Oczywiście to jeszcze będzie wymagało pracy. I póki co one wyglądają spoko. I nie mogę ich zamknąć, więc Wam nie pokażę. I sorry trochę, bo tam jeszcze jest gładź do przyszlifowania. W każdym razie, reasumując, jeśli chodzi o ten preparat, no to... A poczekajcie, pokażę się Wam i Wam resztę dogram. Dobra, przychodzę do Was ponownie w słowiańskim przykucu na tle drzwi, bo chcę już zamknąć temat tegoż płynu. No i reasumując, polecam, szczególnie jeśli nie ma zimy i macie gdzie, albo macie możliwość przewietrzyć porządnie to mieszkanie, to pomieszczenie, w którym będziecie robić te drzwi, no albo latem. Problem u nas jest taki, że to jest stuletnia farba i jest jej 500 warstw, no więc tak jak widzicie i tak jak mówiłam, my zdecydowaliśmy się, że póki co zostawiamy to w takim stanie. To wygląda bardzo ładnie. Może nie tak atrakcyjnie prezentuje się w kamerze, jak w rzeczywistości, natomiast uwierzcie mi na słowo, że będzie spoko. Mam tutaj takie panele przepiękne, więc chcę Wam pokazać, jak to mniej więcej prezentuje się, widzicie? Z czymś, co jest w takim, może nie wiem, czy to jest rustykalny styl, no w każdym razie. A po prostu obdrapana farba, tak <laughs> jak lubimy. Dobrze, no i teraz tak, w ogóle zrobię chyba przedziałki tutaj, to sobie przeklikacie na to podsumowanie. Co chciałam powiedzieć, że litr tego płynu kosztował 45 zł z przesyłką, 7 dych kosztował chyba w markecie, ale wiecie co, to można sobie sprawdzić łatwo, więc na pewno znajdziecie to na jakiejś stronie online.
W ogóle, czy ja wyglądam, jakbym sikała? Nie. Dobra, i teraz tak. Czy polecam? No w sumie polecam, bo jestem przekonana, że gdyby to była, nie wiem, 3 warstwy farby albo jedna, chociaż jedną to bym mogła zaszlifować, wiecie, bo to idzie raz, dwa. Sorry, nie mogę się przyzwyczaić do tych włosów. W sensie, że bym chciała, żeby były z powrotem inne. Czyli co? Czyli generalnie preparat jest spoko, bo działa, no schodzi ta farba. My jeszcze próbowaliśmy zeszlifować to taką szczotką drucianą. Ja bym Wam ją pokazała, ale nie wiem gdzie jest, choć na pewno wszyscy wiedzą, o jakiej szczotce mówię. Dobrze, i co? Aha, cenę, pojemność mówiłam, smród straszny, to też mówiłam, no to ku przestrodze, ale o tym też pisze producent na opakowaniu, więc pretensje do kogokolwiek są nieuzasadnione. No i tyle. I tak sobie myślę, że jeśli kiedyś stwierdzimy, że jednak szlifujemy te... Aha, miałam Wam pokazać jeszcze tamte drzwi, to Wam wrzucę zdjęcie. A tu, a może już wrzuciłam. Jeśli stwierdzimy, że te drzwi chcemy do żywego drewna oskubać z powrotem, znaczy z powrotem, tak jak był plan pierwotny, no to myślę, że Wam to dogram. Jeśli będę szlifować, no to nie wiem, co tutaj można dograć, bo wiadomo, jak wygląda szlifowanie. Natomiast jeśli kiedykolwiek użyjemy jeszcze tego płynu, to być może nagram dla Was o tym film. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję, że byliście ze mną. <laughs> Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie mi kciuki w górę i zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Gdzieś tu podlinkuję Wam playlistę z poradnikami. Być może znajdziecie coś dla siebie. Ja oczywiście budowniczym żadnym nie jestem, więc jest to żadna instrukcja, jest to tylko i wyłącznie film z remontu w mojej chacie. To wszystko na dzisiaj. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Cześć!